Jest już z nami szkoleniowiec Cracovii Kraków, pan Jacek Zieliński. Panie trenerze, bardzo prosimy o kilka słów podsumowania do zakończonego meczu pucharowego.
Znaczy, pierwsze słowa to gratulacje dla, dla Resovii yy, za to, że wyszarpała zwycięstwo w tym meczu charakterem, mądrością, stałymi fragmentami. Natomiast ja powiedziałem chłopakom w szatni, że myśmy się po prostu skompromitowali i, i dostać cztery bramki yy, z zespołem yy, pierwszej ligi to się oczywiście może zdarzyć, natomiast no, uważam, że, że nam się to nie powinno zdarzyć, bo, bo to taki był mecz na przełamanie dla nas raczej, ale dzisiaj się przełamaliśmy nie w tym kierunku, także mówię, że można tylko ubolewać nad tym faktem, przeprosić kibiców Cracovii, którzy tutaj przyjechali i nas dopingowali, ale my niestety popełniliśmy się harakiri. Tyle, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania od Państwa.
Kamil Jagodziński, Panie trenerze, mm, chciałbym zapytać o to, czy gdzie, jak, jak powody pan widzi te, bo takiego braku koncentracji, jeśli chodzi o pana zespół, bo tak myśląc o bramkach, które Cracovia traciła w ostatnich meczach, mam na myśli ten mecz z Lechią, wiadomo, tam ta kwestia z tym kontrowersją karnym, czy mecz z Miedzią, a szczególnie ten mecz dzisiaj, no bo ta każda bramka to wydaje mi się yy, raz trzy stałe fragmenty gry, trzy razy zgubione krycie, no i ta, ta bramka na jeden do dwóch, która poszła z prostego błędu yy, z kontrataku. Czy pan widzi jakiś powód takiego braku koncentracji, czy może pan by to argumentował czymś innym, te powody takiej, a nie innej sytuacji?
Znaczy nie, no to na pewno i brak koncentracji. E, myśmy się przestrzegali przed tym meczem na stałe fragmenty, mieliśmy to wszystko rozpisane, właśnie tak jak Resovia grała, no i co z tego, no. No i okazuje się, że my dostajemy po tych właśnie stałych fragmentach bramki, mimo że wszyscy wiedzą, jak oni grają, no. Brak koncentracji zdecydowanie, brak jakiejś takiej, takiego jaja piłkarskiego, no już jak już mówimy prosto, to, to mówmy prosto, takiego jaja piłkarskiego, no. Wiedzieliśmy, że będą grali agresywnie, zdecydowanie, odskakiwaliśmy w wielu momentach od takich pojedynków, no niestety tak się później przegrywa mecz także. Brak koncentracji, ale też myślę, że, że takiej chłodnej głowy, jakiegoś yy, powielania pewnych yy, spraw taktycznych, które sobie, nie wiem, w jakiś sposób ćwiczymy, a gdzieś to umyka w trakcie meczu. Mamy problem jakiś. To jest, nie ulega wątpliwości, że bo mecz, o ile mecz z Lechią on wyglądał naprawdę nieźle pod względem piłkarskim, straciliśmy tą bramkę, a była jaka była, natomiast to już mecz z Miedzią i ten dzisiejszy, no to pokazują, że, że mamy problem i sami sobie z tym musimy poradzić.
Czy jeszcze jakieś pytania od Państwa?
Polskie Radio Rzeszów, Bartłomiej Lisz, panie trenerze, dobry wieczór. Miałem takie wrażenie, że nie było takich momentów minutowych, kilkunastominutowych, w których Cracovia by przeważała. To chyba też jest powód do, do takiego zmartwienia poważnego. Jesteście w takim domku, w impasie, patrząc na poprzednie mecze ligowe też.
Znaczy wie pan, no myśmy mieli końcówkę pierwszej połowy dobrą, strzeliliśmy bramkę na trzy dwa i mieliśmy mecz pod kontrolą, można powiedzieć. No, no, wydawało się, że, że w drugiej połowie nic złego nie powinno się wydarzyć. No i niestety właśnie straciliśmy kontrolę nad tym meczem, mając dobry wynik, mając to wszystko poukładane. Z czego to wynika? No trudno powiedzieć. Jakiś dołek na pewno jest, to nie ulega wątpliwości i my o tym doskonale wiemy. Natomiast liczyliśmy dzisiaj, że, że dzisiaj zaczniemy z tego dołka wychodzić, ale niestety okopaliśmy się w nim mocno.
Czy jeszcze jakieś pytania?
To tak już wybiegając może w przód do, do niedzielnego meczu, to czy <laughs> ma pan może małą nadzieję, że idąc tropem tego sezonu, czyli tych wyników z drużynami powiedzmy w teorii w meczach, w których nie jesteście faworytami, gdzie, te, gdzie tutaj zagraliście te najlepsze spotkania, czy może właśnie ten mecz, w którym uda się odbić, to będzie to niedzielne, niedzielne starcie z Lechem? Czy to już jest takie szukanie no, trochę na, na siłę pozytywów?
Wie pan, no mecz z Lechem trzeba wyjść i trzeba zagrać, jak się najlepiej potrafimy. Postaramy się Lechowi skoczyć do gardła, natomiast też musimy zobaczyć, jak to będzie wyglądało zdrowotnie. Myśmy dzisiaj praktycznie, no nie wiem, miejmy nadzieję, że, że te urazy nie okażą się poważne, ale na pewno straciliśmy dwóch zawodników, czyli Jugasa i Myszora. No zobaczymy, co dalej. No. Także do tej listy Rasmussen, Makuch, Rodin doszli dwaj następni, to już jest problem. Dla nas już jest problem. Zobaczymy. Jutro zobaczymy, jak to będzie wyglądało zdrowotnie. Jutro w piątek.
Czy są jeszcze jakieś pytania? W takim razie bardzo gorąco dziękuję za udział w konferencji prasowej.
Dziękuję bardzo.